Dzień dobry. Witajcie w mojej kuchni. Inspiracją do tego filmu był inny film kolegi mojego, youtubera. Jego kanał nazywa się Trakerka od kuchni, czyli wykonuje ten sam zawód co ja, czyli jeździ ciężarówkami. I on jest z zawodu kucharzem i tam można znaleźć parę fajnych przepisów. W jednym z jego filmów występował gościnnie inny youtuber, nasz wspólny kolega, który powiedział, bo Jackowi akurat, autorowi opowieści, autorowi Trakerki od kuchni, skończył się gaz w trakcie gotowania, jak kręcili ten filmik. No i musiał wymienić butlę w kuchence. Cartridge, dokładniej cartridge. No i wtedy Wąski powiedział, te niebieskie, kupujcie te niebieskie, te niebieskie, te, o tu, bo one dłużej wytrzymują. Kupiłem niebieskie, Campingaz to jest. Ym, niespecjalnie tę firmę lubię. Znaczy nie chodzi akurat o, to, o, o ten cartridge, ten typowy, taki bardzo prosty. Chodzi o to, że firma ma swój system taki trochę podobny do innych, takie butle nakręcane, ale oni mają takie zaciskane i, i kiedyś się przejechałem po prostu do Stanów i tam no nie miałem na czym gotować, musiałem, musiałem kupić miejscową kuchenkę, która się okazała być dużo bardziej międzynarodowa. I to jest przyczyna, dla której Campingaz popularny w Polsce, niekoniecznie popularny gdziekolwiek na świecie. Francja. Miałem przy okazji jeszcze gdzieś kupiony w promocji w Aldim taki gaz. O Campingazie będę mówił niebieski, o tym aldikowym będę mówił nijaki. I miałem przywieziony jeszcze z Polski taki Abarkus. Będę mówił żółty. I postanowiłem zrobić badanie. Takie zwykłe konsumenckie badanie. Był to rok dwa tysiące siedemnasty, czyli już trzy lata temu i te butle ciągle leżą tutaj, widzicie, bo one są od, od tego badania. Dzisiaj pójdą w końcu do recyklingu. Zrobiłem badanie, mianowicie na każdej butli wkładanej do kuchenki mojej domowej pisałem datę, kiedy ona została włożona i datę, kiedy się skończyła. I na następnej butli, która ją zastępowała, oczywiście tą samą datę jako początek. Zawsze butla była wkładana nowa, nieużywana nigdzie indziej, tylko taka po prostu nowa.
Ja troszeczkę nie bardzo wierzyłem wąskiemu, że to może te niebieskie, może inne będą krótsze i dłużej. Czy coś. Bo na każdej z tych butli jest napisane, że to jest yy, dwieście dwadzieścia sześć gramów gazu, który się nazywa butan. Butan to jest taki dosyć podły gaz. On potrzebuje dosyć wysokiej temperatury, żeby gazował. Gaz, żeby gazował. Tak, żeby po prostu, bo po opary gazu się palą, gaz sam jako taki, taki ciekły to nie za zbytnio. I dlatego na przykład w gaz zimą do samochodów jest droższy, bo trzeba ten butan podpierać większą ilością propanu, który jest droższy, dużo bardziej yy, szlachetny, że tak powiem, kaloryczny. No i yy, również paruje w niższych temperaturach, dużo niższych. W związku z powyższym tych kartridży nie używają na przykład turyści w górach zimą zwłaszcza. Ale kierowcy ciężarówek tak, bo w kabinie mamy ciepło, prawda? No. A jest tani, no to używamy. Słuchajcie, co mi wyszło z tych, z tych moich badań? To jest w tej tabeli wszystko. Zaraz wrzucę ją, że tak powiem, w lepszej jakości. Eee, mianowicie żółty gaz, najkrótszy to dwanaście dni wytrzymał, a najdłuższy dwadzieścia cztery. I to były dwa skrajne wyniki w całym doświadczeniu. Bo dwadzieścia cztery dni wytrzymał jeszcze gaz Aldi, a oprócz tych dwunastu dni najgorszy wynik to był siedemnaście dni, to był żółty i niebieski. Ten dwadzieścia dwa dwadzieścia cztery. Znaczy wynika statystycznie najlepszy był ten Aldi, ale umówmy się, to nie było badanie szerokorynkowe i tak trwało od jasnej, nieprzejednanej jenielci, bo pierwszy gaz, który zanotowałem, to był czternastego kwiecień. czternastego kwietnia, tak mówimy po polsku. czternasty dzień miesiąca kwietnia. czternastego kwietnia dwa tysiące siedemnastego roku, a demontaż ostatniej butli to był dwudziestego trzeciego sierpnia dwa tysiące siedemnastego roku, czyli badanie trwało od połowy kwietnia do końca sierpnia. Maj, czerwiec, lipiec, sierpień. Jedną trzecią roku. A teraz film będzie trwał kilka minutek. Jakie są wnioski z tego mojego doświadczenia? One bardzo proste. Że moje pierwotne przemyślenie, że gaz to gaz, skoro to tylko butan i tylko dwieście parę gramów, to pi plus oko e, będzie jeden czort.
Ja jeszcze wam powiem, jak te badanie było robione. Ono było robione w ten sposób, że no, nie było w warunkach laboratoryjnych, tylko domowych. Czyli nie było, że ja włączyłem kuchenkę i ćwiczyłem ten płomień tak długo, jak długo wytrzyma i następna butelka i następna butelka. Takie wypalanie dla wypalania i dla wprowadzania wilgoci do domu. Nie, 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 nie. Ja po prostu wtedy bardzo regularnie używałem kuchenki tyle samo, tej gazowej, w domu, codziennie. Bo były robione dwie kawy i rozgrzewana jedna zupa. No może czasami dwie zupy. W związku z powyższym te wyniki skrajne może można byłoby odrzucić, chociaż niekoniecznie. Może te dwanaście dni jedne może wyrzucił. A tak reszta, to proszę bardzo, jak zapomnimy o tych dwunastu dniach, wszystko się kiwa między siedemnaście a dwadzieścia cztery dni. Średnia jest dziewiętnaście przecinek cztery bez odrzucania tych dwunastu, czyli średnio około dwudziestu dni taka butla wytrzymywała w takich warunkach. Dwie kawy po turecku, ale nie po polsku turecku, prawdziwym turecku, czy po grecku, jak kto woli. Zobaczcie moje inne filmy na temat kawy, tam zobaczcie, jak się robi kawę po grecku. Yy, dwie takie kawy i, i ta jedna zupa, czasem dla dwóch osób, czasem dla jednej, grzana na tej kuchence. I to wszystko. I to wytrzymywało około trzech tygodni wobec tego taka butla. Czyli gaz to gaz. Nie ma się co bujać. Kupujemy sensowny, za dobre pieniądze i nie bujamy się z tym, żeby przepłacać. I takie jest przesłanie z mojego badania. Życzę wszystkim dużo zdrówka, odporności, a że idą święta Bożego Narodzenia, to przepięknych świąt mimo wszystko. Przepięknych, przeciepłych, rodzinnych i bogatego Mikołaja. A jeżeli chodzi o nowy rok, to żeby ten nowy rok był lepszy niż nasze wyobrażenie o nim. Miejcie się, ludkowie.